Włochy wkraczały w lata 20. mocno wyniszczone. Podczas I wojny światowej Królestwo Włoch stało po stronie zwycięskiej Ententy. Jak wiemy, Cesarstwo Niemieckie wojnę przegrało i Włochy liczyły na ziemię Austro-Węgier i Turcji, obiecanych im w traktacie londyńskim. Część Dalmacji, większość wysp na Adriatyku, Albania, a nawet tereny w Turcji miały po wojnie znaleźć się pod panowaniem Włochów. Jednak kłóciło się to z amerykańską zasadą samostanowienia i ostatecznie Włosi otrzymali jedynie Istrię oraz południowy Tyrol. Nie były to gigantyczne różnice, ale tu chodziło o prestiż i Włosi poczuli się oszukani. Na półwyspie zrodziło się hasło Vittoria Mutilata, czyli okaleczone zwycięstwo. Państwem rządził wtedy premier Giovanni Giolitti, konserwatywny polityk, który zdecydowanie nie mógł poradzić sobie z sytuacją we Włoszech. Niezadowoleni obywatele zaczęli szukać alternatyw takich jak komunizm. Dług publiczny po wojnie wzrósł z 15 do 85 miliardów lirów. Kraj popadł w inflację, a demobilizacja żołnierzy pogłębiała